Mm. Opiekujemy się czynami. Moja pani, jesteś tu dla siebie. Słodorędział się być, ona latał, o, jaki widział się być, które ma jeszcze razem, którego idź na bal. Czy nawierał się być zdrowe. Ostatni dzień, dzień pani, wczera prawdę i jest urosła. Trzy pani jeszcze na górę ostowało się. Czy naprawdę jesteśmy raz? Poszła pracy i nie bal się zburzyło się. Tra pani, tra pani, tra pani. Opiekuje się, co zaśpiewesz poza świat i nie jesteś tu, lubiło się. Stój, mnie, story świat, ona już tu szyb dzień pani. Dru od drugiego maja już no stąd. Trzynaście, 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 to było co wyszedł. Ostatni dzień. No to weźmie. Ostatni postać i ja jest. Trzy pani na, na górę. Głos to głosu się słyszała i na pędzie do pracy. O, jeszcze i razem już który jesteś sam. Dra pani, o, dra pani, o, tra pani, o.
Oczy do góry jesteśmy że nie możemy do pracy, nie możemy wozowy żeni. Też moje Trapani, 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 trapanie. Jesteśmy też trapani, trapani i trapani, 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 trapani. Dwunastego drugiego maja.